Hej, hej, hej. Dzień dobry, zapraszam Was dzisiaj na, nie skłamię jak powiem, moją ulubioną wycieczkę. I zapowiada się na to, zobaczcie, że będą dzisiaj wszystkie pory roku, czyli zima, na pewno będzie śnieg i lód, będzie wiosna, będzie dużo wody, będzie błoto, będą strumyki, e, będzie lato, bo pięknie świeci słońce. E, I co tam jeszcze mamy? Jesień. No tak, jesień będzie, bo jeszcze jest wszędzie tak naprawdę e, trochę ponuro i jeszcze jest mało zielono. Także będzie wszystko dzisiaj. Zapraszam Was. Hej! Powiem jeszcze jedną tylko taką rzecz, że idę właśnie szlakiem Wysokiego Wybrzeża. Po szwedzku jest to Höga Kustenleden i ten szlak oznaczony jest na pomarańczowo. Ma sto dwadzieścia osiem kilometrów i na całym szlaku są takie słupki. I tu na przykład widać, że e, idąc od początku szlaku, czyli e, od powiedzmy miasta, w którym mieszkam, jesteśmy na kilometrze dziewiętnastym, ale gdybyśmy szli od drugiego końca, bądź pierwszego końca, zależy kto gdzie zaczyna, to byśmy byli na kilometrze sto dziewiątym. Na całym szlaku e, są rozstawione takie, e, takie słupki właśnie i można zawsze się zorientować, gdzie się jest, ile ma się do, e, do jakiegoś etapu. Cały, cały szlak jest podzielony na dwanaście bodajże etapów, ma sto dwadzieścia osiem kilometrów i po prostu jest taki cudowny, zobaczcie. Zresztą już widzieliście, jak jest cudowny. Słuchajcie, jest to miejsce po prostu, które, które uwielbiam. Dlatego, dlatego je też nagrywam. Patrzcie, patrzcie, patrzcie.
Słuchajcie, jak ktoś wędrował po Skandynawii, w Norwegii, bądź, bądź w Szwecji, bądź widział jakieś zdjęcia czy filmiki, to wiecie, że popularne jest tutaj takie układanie skałek. Ja dokładam swoją cegiełkę. O! I idziemy dalej. cztery i pół kilometra. Czas jest nieważny, bo bardzo długo się, dużo się zatrzymywałam, żeby nagrywać. Ale to jest właśnie najpiękniejsze jeziorko moim zdaniem. Po prostu jest przecudowne. E, teraz jeszcze tego nie widać, ponieważ w sumie myślałam, że będzie całe w zalo, że całe w lodzie, ale nie jest całe w lodzie, jest już trochę się e, roztapia. Już ze szlaku e, tego Höga Kusten i idę pod górkę. I to już jest szlak niebieski. I na drzewach są niebieskie kropki. I na skałkach są niebieskie kropki. Także jeżeli byście szli kiedyś tym szlakiem, warto jest zboczyć właśnie na ten, na którym ja teraz jestem. Pokażę go potem na mapce, ponieważ ten widok, który tutaj będzie, to jest po prostu jakaś poezja. Patrzcie, już trochę inaczej. Po prostu są same skałki. E, ale jest kolejne. Co oni tu układali? Nie mam pojęcia. Boże. I idziemy dalej. Znaczy ja idę.
Hm. Ciekawe. Nagrać, żeby nie wiało, ale to jest właśnie to piękno Wysokiego Wybrzeża, że, <laughs> że jest ono wysokie. Jest to jedyne miejsce w Szwecji, gdzie można podziwiać morze. Piękne morze, znaczy Zatokę Botnicką, która jest, uwaga, uwaga, każdy to wie, północną częścią Morza Bałtyckiego, tak. Ehm, bo Szwecja ma generalnie bardzo długie wybrzeże, ale nigdzie nie jest tak wysoko. A tutaj jest, a to wszystko za sprawką lodowca, który tutaj był przy ostatnim zlodowaceniu. Był sobie lodowiec, generalnie był w całej Skandynawii, wiadomo. Ale tutaj ta pokrywa lodu była mega gruba, była najgrubsza. I to sprawiało to, że ten lód tak naciskał na, na, na całą powierzchnię, że jak odpuścił, zaczął się topić, topić. To wiecie, co się działo, jak lodowiec odpuścił. Skandynawia się wypiętrza. Wypiętrza się cały czas tak naprawdę. Ale fenomen tego miejsca polega na tym, że tutaj lodowiec był najgrubszy. Co za czym idzie, był najgrubszy i wywierał największe ciśnienie. Więc teraz, jak już <laughs> kilkanaście tysięcy lat temu ten lodowiec odszedł, cały czas się nam wypiętrza. Calutki czas. I szacują e, naukowcy, <laughs> nie mam pojęcia jacy, ale oni to szacują, że mniej więcej osiem milimetrów na rok. I to jest niby niedużo, ale jak pomyśleć, yy, pomyśleć w skali pięćdziesięciu lat, to jest sporo. I na przykład te wysepki, które są tam, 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 wszędzie są wysepki. Tak naprawdę i tam, i tam, i tam, i tam są. I tam z drugiej strony też są. Pokażę wam z tamtego miejsca. E, to cały czas pokazują się tak naprawdę nowe. Może, może na przykład tamtej wysepki nie było dwieście lat temu. Kto wie. Jakby był Instagram, to byśmy mogli popatrzeć na fotkę, tak to nie ma. Okej. Idę dalej. Słuchajcie, na tym kończę swoją wędrówkę. Tak jak mówię, szłam stąd, szlakiem Wysokiego Wybrzeża, a teraz siedzę na samym końcu, końcówku, tutaj i patrzę na te trzy wyspy, które są tam.
Pamiętajcie, że na wszystkich szlakach są księgi gości i można się do nich wpisać. Ja zaraz wyciągnę to z tego roku. Na tym kończę swoją dzisiejszą wędrówkę. Trzymajcie się ciepło, dzięki za uwagę i mam nadzieję, że się podobało. Widzimy się na kolejnej wycieczce. Pa!